Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy.
Od wieków zostałam ustanowiona, od początku, przed pradziejami ziemi. Przed oceanem zostałam zrodzona, przed źródłami pełnymi wód, zanim góry zostały założone, przed pagórkami zostałam zrodzona. Nim glebę i pola uczynił, przed pierwszymi skibami roli. Gdy niebo umacniał, z nim byłam. Gdy kreślił sklepienie nad bezmiarem wód, gdy w górze utwierdzał obłoki, gdy źródła wielkiej otchłani umacniał, gdy morzu ustawiał granice, by wody z brzegów nie wystąpiły, gdy ustalił fundamenty ziemi i byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu. Cały czas igrając przed nim, igrając na okręgu ziemi, radowałam się przy synach ludzkich. Więc teraz, synowie, słuchajcie mnie, błogosławieni ci, co dróg moich strzegą. Słuchajcie przestrogi i bądźcie mądrzy, a jej nie odrzucajcie. Błogosławiony jest człowiek, który mnie słucha, u drzwi moich czeka, czuwając u progu mej bramy. Bo kto mnie znajdzie, znajdzie życie i osiągnie upodobanie Pana. Oto Słowo Boże.
Na dowód tego, że jesteśmy synami, Bóg zesłał do serc naszych Ducha Syna swego, który woła: Abba, Ojcze. A zatem nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. Oto Słowo Boże.
Rolnikom należy się więc dzisiaj wdzięczność za ich trud i pracę, która owszem zyskuje wiele pomocy poprzez urządzenia, poprzez nowoczesną technikę, technologię, ale dobrze wiemy, że nic nie zastąpi tej pracy człowieka. I ona w gruncie rzeczy tak bardzo się przecież nie zmienia, chociaż jest łatwiejsza. Natomiast przekazanie tego owocu ziemi symbolicznie jako chleba i prośba o to, aby był dzielony sprawiedliwie, jest zobowiązaniem dla tych, którzy go przyjmują, którzy będą go dzielić, jak mówią, sprawiedliwie. Dzisiaj w czasie tej Eucharystii dziękujemy za trud pracy rolników i za to wszystko, co Pan nam dał dzięki ich pracy i cierpliwej i pokornej posłudze. Także tutaj, jak dobrze wiemy, przyniesiemy chleb. Także msza święta to dziękczynienie. Dobrze więc, że rozpoczynamy ten czas dziękczynienia za tegoroczne plony w wymiarze powiatu, gminy i diecezji od Eucharystii, od dziękczynienia, które składamy Bogu. To wszystko ma swój właściwy czas i swój właściwy porządek.
Módlmy się za głodujących, aby niezwłocznie otrzymali swoją część dobra, jakim Bóg obdarzył wszystkie swoje dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Specjalizujemy się tylko w produkcji roślinnej. Głównie uprawiamy rzepak, pszenicę, żyto, kukurydzę. No i w sumie tyle. Z roku na rok jakby coraz bardziej się modernizujemy, korzystamy z funduszy unijnych, gospodarstwo coraz bardziej się rozwija.
Moje gospodarstwo liczy siedemdziesiąt hektarów, specjalizuje się w produkcji roślinnej, jak i zwierzęcej. Produkcja roślinna to tak jak u mojej koleżanki tutaj rzepak, zboża, a produkcja zwierzęca to bydło mleczne.
Taka uroczystość jak dzisiaj, dożynki, także uroczystość Matki Bożej Częstochowskiej, no bardzo wyraźnie nam pokazują to, co pewnie wiemy, że ten związek taki wiary i narodu jest bardzo ścisły w Polsce, no zwłaszcza właśnie w, w tych terenach czy miejscach takich rolniczych. Dzisiaj to się powiedzmy w jakimś sensie zmienia też może w, w dużych miastach, aglomeracjach. Natomiast no, każdy, kto patrzy na to bez jakiegoś uprzedzenia ideologicznego, tylko właściwie sprawdza fakty historyczne, no to temu zaprzeczyć nie może. Tak rzeczywiście było, jest i mam nadzieję, że tak będzie. Natomiast to, co przynosi tutaj przede wszystkim Kościół rolnikowi, no to to wsparcie, o którym też mówiłem w czasie homilii, to zrozumienie Swojej pracy czy posługi, jak niektórzy mówią, rolnika, który no, czy chce, czy nie chce, nawet przy tym postępie technicznym musi się zachować jako człowiek pełen pokory i cierpliwości. No a tego dzisiaj to wszystkim brakuje właściwie w koło, więc życzyłbym, żeby także z rolników brali sobie przykład właśnie takiej postawy pokory i cierpliwości, no bo oni tacy muszą być. To nie wszystko od nich zależy, oni to doskonale rozumieją, że, że nie wszystko jest ich w rękach, ale to, co mogą, to robią po ludzku.
I niezwykle się cieszę, jestem dumny, że akurat dożynki w randze diecezjalno-powiatowo-gminne są w powiecie kolskim, w gminie Grzegorzew, w gminie, w której mieszkam. Ale myślę, że to nie przypadek i jestem przekonany, że decyzja księdza biskupa była spowodowana tym, że powiat kolski jest powiatem typowo rolniczym. Tutaj rolnictwo i przemysł branży rolniczej jest bardzo rozwinięty, bardzo dobrze funkcjonujący i dlatego myślę, że powiat kolski zasłużył na to, by tak piękna uroczystość, tak wyjątkowa, bo uroczystość, kiedy możemy podziękować tym, którzy swoją ciężką pracą każdego dnia tak naprawdę dbają o nasz komfort i bezpieczeństwo żywieniowe naszych rodzin. Myślę, że miejsce jak najbardziej adekwatne dla tej pięknej uroczystości.
Bardzo miło było, słuchając słów księdza biskupa, kiedy wspomniał o tym, że Grzegorzew, lokacja Grzegorzewa przecież była wcześniej niż miasta Koła, mieliśmy prawa miejskie, że to były ziemie biskupie. To bardzo, bardzo miłe dla nas było, dla mnie jako gospodarza gminy. No i w roku, kiedy jest jubileusz dziewięćsetlecia diecezji naszej włocławskiej, kiedy peregrynuje Matka Boża w ikonie jasnogórskiej, to jest dla nas zaszczyt, że zostaliśmy wybrani i że nam zaufano, że te dożynki diecezjalno-powiatowo-gminne w naszym Grzegorzewie się odbędą i że damy radę.
Ten chleb jest mój i twój, ten chleb jest nasz i wasz. Zbierajmy każdy kłos, bo nadszedł na to czas.